Referred to as a roaring rampage of revenge.
Zemstę. Szalałam, siałam zniszczenie
And I got bloody satisfaction.
i miałam z tego cholerną satysfakcję.
I've killed a hell of a lot of people to get to this point.
Zabiłam naprawdę dużo ludzi, aby dotrzeć do sedna sprawy. Ale został jeszcze tylko jeden, ostatni, do którego właśnie jadę.
The one I'm driving to right now. The only one left. And when I arrive at my destination,
Ostatni, który pozostał. I kiedy dotrę na miejsce, zabiję Billa.
I am gonna kill Bill.
Masakra przy dwóch sosnach.
Now, the incident that happened at the Two Pines Wedding Chapel that put this whole gory story into motion has since become legend.
Zdarzenie, które miało miejsce w kaplicy przy dwóch sosnach i które puściło w ruch całą tę historię, stało się od tego czasu legendą.
Massacre at Two Pines. That's what the newspapers called it.
Masakra przy dwóch sosnach, tak nazwały to gazety.
The local TV news called it the El Paso, Texas Wedding Chapel Massacre.
Lokalna telewizja nazwała to masakra w teksańskiej kaplicy ślubnej w El Paso.
How it happened, who was there, how many got killed, and changes depending on who's telling the story.
Jak to się stało? Kto tam był? Jak wielu zginęło? I kto ich zabił? Fakty zmieniają się zależnie od tego, kto opowiada tę historię.
In actual fact, the massacre didn't happen during the wedding.
W rzeczywistości masakra nie wydarzyła się podczas ślubu.
It was a wedding rehearsal.
To była próba ślubu.
Now, when we come to the part where I say you may kiss the bride, you may kiss the bride.
Gdy dotrzemy do punktu, kiedy mówię, możesz pocałować pannę młodą, możesz pocałować pannę młodą.
Don't stick your tongue in her mouth.
Ale nie wkładaj języka do jej ust.
This might be funny to your friends, but it'll be embarrassing to your parents.
To może być zabawne dla twoich przyjaciół, ale twoi rodzice będą zakłopotani.
We'll try to restrain ourselves.
Postaramy się pohamować.
Y'all got a song?
Macie piosenkę?
How about Love Me Tender? I can play
A może Love Me Tender? Zagrałbym to.
Love Me Tender be great.
Love Me Tender będzie wspaniałe.
Rufus, he's the man.
Rufus to jest facet.
Rufus? Who was that you used to play Rufus Thomas.
Rufus, dla kogo to zwykłeś grać? Rufus Thomas.
Rufus Thomas. Rufus Thomas.
I was a drell, I was a drifter, I was a coaster, I was a part of the gang, I was a bar K.
Byłem włóczęgą, statkiem bez portu.
If they come through Texas, I done played with them.
Jeśli byli w Teksasie, grałem z nimi.
Rufus, he's the man.
Rufus to jest gość.
Have I forgotten anything?
Nie zapomniałem o czymś?
Yes, you forgot the seating arrangement.
Tak, zapomniałeś o podziale miejsc. Dziękuję, matka.
Now, the way we normally do this is we have the bride's side, and then we have the groom's side.
Sposób, w jaki to zwykle robimy.
But since the bride ain't got nobody coming, and the groom far too many people coming,
Mamy stronę pani młodej i pana młodego, ale skoro pani młoda nie ma gościa, a pan młody ma ich aż zbyt wielu,
All the way from Oklahoma.
Przyjadą aż z Oklahomy.
Right. Well, I don't see no problem with groom side staring right too.
Nie widzę żadnych przeszkód, aby goście pana młodego zasiedli też z drugiej strony.
You, Mother?
A ty, matko?
Problem with that.
Nie widzę żadnego problemu.
But, honey, you know, it good.
Ale, kochanie, byłoby dobrze, gdyby ktoś przybył.
You know, as a sign of good faith.
Well, I don't have anybody except for Tommy and my friends.
Nie mam nikogo poza Tomim i moimi przyjaciółkami.
You have no family?
Nie masz rodziny?
Well, I'm working on changing that.
Mrs. Harmony, we're all the family this little angel's ever gonna need.
Pracuję nad zmianą tego. My jesteśmy rodziną, jaką ten aniołek kiedykolwiek mógłby potrzebować. Nie czuję się dobrze, a ta suka zaczyna mnie denerwować.
So while you all blather on, I'm gonna go outside and get some air.
Więc wy się męczcie, a ja wyjdę na świeże powietrze.
Reverend, sorry.
She's gonna go out and get some air.
Idzie zaczerpnąć świeżego powietrza, biorąc pod uwagę jej stan.
Yeah, given her delicate condition, she just needs a few minutes to get it together. She'll be okay.
Potrzebuję kilka minut i będzie w porządku.
Hello.
Witaj, mała.
How did you find me?
Jak mnie znalazłeś?
The man.
Jestem facet.
What are you doing here?
Co tutaj robisz?
What am I doing?
Co robię?
Well,
Cóż, przed chwilą grałem na flecie.
playing my flute. This moment
A w tej chwili patrzę na najpiękniejszą pannę młodą, jaką kiedykolwiek widziałem.
I've ever seen.
Why are you here?
Dlaczego tu jesteś? Ostatnie spojrzenie.
Are you gonna be nice?
Będziesz miły?
I've never been nice,
Nigdy w życiu nie byłem miły.
but I'll do my best.
Ale się postaram, żeby być słodkim.
I was told
Słyszałam, że twoja słodka strona jest twoją najlepszą stroną. Myślę, że dlatego właśnie jesteś jedyna, która ją widziała.
That's why I've never seen it. See, you got a bun in the oven.
I'm knocked up.
Wypadłam z rytmu.
Jeez Louise. That young man here wasting time, does he?
Ten młody człowiek nie marnuje czasu.
Have you seen Tommy?
Widziałeś Tomiego?
Big guy in the tux.
Gościa w smokingu? Tak.
Then I
Widziałem go.
like his hair.
Podobają mi się jego włosy.
Promised you'd be nice.
Obiecujesz, że będziesz miły?
And I said I'd do my best.
Powiedziałem, że się postaram, a to nie może być uznane za obietnicę.
That's hardly But you're right. What is your young man?
Jak twój chłopak zarabia na życie?
He owns a used record store.
Ma sklep z używanymi płytami tutaj w El Paso.
Is it?
Kocha muzykę. Całym sobą.
Music.